Nie popełniaj tych błędów wychowawczych. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Moi drodzy, rozważamy historię Józefa Egipskiego i też gdy patrzymy na tę historię, to widzimy takie prawo falowania. Raz było dobrze, raz było źle. Raz było dobrze, raz było źle. Było dobrze, ojciec go bardzo kochał, faworyzował. Potem bracia byli zazdrośni, to się obróciło przeciwko niemu, sprzedali go do Egiptu. Potem tam, moi drodzy, Pan Bóg także czasami mu w różnych sytuacjach pomagał, ale coś się obracało przeciwko niemu. No bo tak, z jednej strony będziemy mówić o tych snach. Były sny, on te sny przetłumaczył, dzięki temu został wynagrodzony. Potem ktoś go fałszywie oskarżył, znowu pojawiły się problemy. I dalej widzimy u faraona, także tłumaczy sny, jest wywyższony. Widzimy takie prawo falowania u Józefa Egipskiego i to także nas będzie uczyło tego, żeby nie tracić nadziei, żeby mieć tę nadzieję, tę świadomość, że po tej ciemnej dolinie pojawi się piękny szczyt, pełen światłości, pełen przepięknych widoków. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień. Dziękuję Ci za wszystkie dary, dary, łaski, które od Ciebie otrzymałem. Pragnę Cię wielbić, pragnę Ci dziękować za wszystkich ludzi, za wszystkie rozmowy, spotkania i te dobre, budujące i też te trudne, które także stają się dla mnie ważną lekcją. Panie Boże, Tobie zawierzam dzisiejsze rozważanie. Niech te historie związane z Józefem Egipskim będą dla mnie ogromną lekcją mądrości, życia i Twojej miłości, o co się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z trzydziestego siódmego rozdziału Księgi Rodzaju, werset od wersetu trzeciego. A Jakub kochał Józefa bardziej niż wszystkich pozostałych swych synów, bo był on, on dzieckiem jego starości. Dlatego też sprawił mu wzorzysty chiton. Gdy jego bracia zobaczyli, że ojciec lubi go bardziej niż wszystkich swoich pozostałych synów, znienawidzili go i nie potrafili odezwać się do niego żadnym życzliwym słowem. Moi drodzy, yy, patrząc na rodzinę Jakuba, widzimy tam ogromne zagmatwanie. Skąd to się wzięło? Stąd, że Laban namieszał. Stąd, że pojawił się problem niepłodności Racheli. Miał dwie żony, Lea, Rachela i te dwie ich służące, nałożnice, Bilha oraz Zilpa. Z nimi miał dzieci. I do tych żon, do tych dzieci miał różne nastawienie. Pamiętam, jak siostry Lea i Rachela rywalizowały ze sobą, co także budziło niezdrowe e, relacje i emocje w rodzinie, co się przekładało potem na dzieci. I też tę rywalizację potem widzimy. Z tej ukochanej kobiety, ukochanej żony Racheli, urodził się Józef. I moi drodzy, no też możemy patrzeć od takiej strony ludzkiej na tego w pewnym sensie biednego Jakuba, od, w pewnym sensie tak, biednego Jakuba, który też no, miał trochę tego zmartwienia, strapienia na swojej głowie, że takie się komplikacje pojawiły, ale urodził mu się Józef. I w sposób naturalny, no możemy tak patrzeć od strony ludzkiej, miał prawo do tego, żeby kochać go bardziej, bo w końcu miał syna ze swoją ukochaną żoną, Rachelą. Mógł go przez to faworyzować, ale właśnie popełnił błąd. To był jego błąd, który doprowadził do kolejnych poważnych problemów i konfliktów w rodzinie, konfliktów między braćmi, bo gdy go zaczął faworyzować, kochał go bardziej niż innych, co mamy tutaj zaznaczone w tym trzecim wersecie, pozostali bracia byli zazdrośni. Byli zazdrośni i ta zazdrość narastała, narastała do tego stopnia, że chcieli go zabić. Potem został ocalony poprzez sprzedanie. Ale jaka tutaj płynie ważna nauka dla rodziców, żeby nie faworyzować dzieci, żeby dzieci starać się traktować tak samo. I oczywiście, moi drodzy, To też jest naturalne, że dziecko czasami, dzieci mają różne charaktery i rodzice, ojciec czy matka, lepiej czy gorzej, gdy jest więcej dzieci, mogą łapać lepszy kontakt z dzieckiem też ze względu na charakter rodzica i charakter dziecka. Ale tutaj właśnie też wyraża się dojrzałość rodzica. Czy ja jestem na tyle dojrzały, że potrafię być ponad tym, że potrafię być ponad też tymi różnicami w charakterze, w zainteresowaniach dziecka, w planach dziecka, w tym, jakie dziecko jest, bo może być jedno dziecko, które bardziej łapie kontakt, rozmowę, wspólny czas z rodzicami, a drugie nie. Drugie się buntuje, jest cały czas na przekór, na przekór, na przekór. Ale jakie to jest ważne, żeby w sposób z jednej strony indywidualnie podchodzić do dziecka w wychowaniu, ale z drugiej strony, żeby nie było faworyzowania jedno dziecko kosztem drugiego, bo między rodzeństwem, tak jak w tym przypadku, może pojawić się konflikt, a ten konflikt może narastać do tego stopnia, że będzie między nimi nienawiść. To jest niesamowicie ważna lekcja, przestroga, która wypływa z tego dzisiejszego fragmentu. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Maryjo Królowo Rodzin, módl się za nami. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik. Zapraszam, żeby, zachęcam, żeby udostępnić, przesłać dalej. Szczególnie może to dzisiejsze rozważanie. Niech rodzice także zwracają uwagę na tę kwestię, na to zagadnienie, które dzisiaj tutaj zostało poruszone. Na dobrą i spokojną noc niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.